Spójrz, niebo dziś rozciągnęło nad nami płaszcz łagodności, a biały kwiat syringi, jak dłonie złożone do modlitwy, drży na wietrze. W tej chwili wszystko milczy, tylko serce pamięta, tylko dusza wspomina. Dziś niebo jest bramą, dziś biały kwiat jest modlitwą, dziś nasze serca są świątynią wdzięczności i żalu. Ojciec Święty zakończył swoją pielgrzymkę po drogach tego świata. I tak jak płatki syringi opadają cicho na ziemię, tak opadają nasze łzy. Ale w ciszy wiemy, miłość nie umiera, światło nie gaśnie, droga trwa dalej. Panie Wszechświata, który rozciągasz niebo nad naszymi głowami jak błękitną pieśń, spójrz dziś na nasze serca, które płaczą i śpiewają jednocześnie. Dziękujemy Ci za życie Twojego sługi, papieża, za każdy krok jego wędrówki, za każde słowo, które było mostem, za każdy gest, który był Twoim dotknięciem. Panie Światła, Ty, który zapalasz gwiazdy i tulisz ludzkie dusze, przyjmij go do domu, który nie zna zmierzchu. Niech zamknie oczy na bóle tego świata, a otworzy je na światło, które nie zna zmroku. Niech Twoje anioły poprowadzą go przez próg życia. Niech Twoje ramiona będą jego schronieniem. Obmyj go wodą Twojej miłości. Przyodziej w szatę Twojego miłosierdzia. Nakarm go chlebem wieczności. Panie, gdy patrzymy na białe kwiaty, widzimy jego czystość. Gdy patrzymy na niebo, czujemy jego wolność. Gdy zamykamy oczy, słyszymy jego modlitwę wciąż płynącą. Pozwól nam, Panie, nie zapomnieć. Pozwól nam, Panie, iść ścieżką, którą nam wskazywał. Pozwól nam, Panie, wierzyć w światło, które nie gaśnie. Bracie, siostro, nie lękajcie się łez. One są modlitwą duszy. Nie bójcie się ciszy. W niej mówi Bóg. Nie odwracajcie oczu od nieba. Tam zapisane są nasze modlitwy. Papież odszedł, ale nie odszedł od naszych serc. Jego życie stało się ziarnem, a ziarno wyda plon w duszach tych, którzy pamiętają. Patrz dziś na białą syringę. Jej zapach to woń świętości. Jej biel to znak, że wszystko, co czyste, przetrwa. Idźmy więc dalej, z sercem cichym jak woda, z wiarą mocną jak góry, z nadzieją, która jak światło świecy nigdy nie zgaśnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto dziś potrzebuje światła. Może ktoś bliski, może ktoś milczący od dawna. Może właśnie on czeka na taki szept nieba. A jeśli chcesz, by ten kanał trwał, wspieraj go modlitwą, dobrym słowem, udostępnieniem. Niech przestrzeń ciszy i nadziei rozlewa się dalej, tam, gdzie światło jest najbardziej potrzebne. Z serca dziękuję. Z modlitwą, brat Balenty.